Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszej prezentacji będzie Zero-Touch Auto Provisioning w sieciach Carrier Ethernet dwa zero. E, Naszą prezentację podzieliliśmy na pięć części. W pierwszej części e, ogólnie powiemy, co to w ogóle jest standard Carrier Ethernet dwa zero. Następnie e, przypomnimy, jakie definiuje on usługi. Kolejna część, kolejne trzy części tak naprawdę będą poświęcone urządzeniom e, i rozwiązaniom firmy Raisecom. I tak w pierwszej z tych części powiemy o tym, w jaki sposób protokół Carrier Ethernet dwa zero czy standard Carrier Ethernet dwa zero został zaimplementowany w urządzeniach ISCOM R A C siedemset jedenaście. Natomiast w kolejnych dwóch częściach pokażemy, jak wykorzystać narzędzie C E View do zarządzania i monitorowania takich sieci właśnie zbudowanych w oparciu o te urządzenia. Czym w ogóle jest Carrier Ethernet? Carrier Ethernet jest to tak naprawdę zbiór standardów, które są implementowane w urządzeniach sieciowych pracujących w standardzie Ethernet, definiowany przez Metro Ethernet Forum. Carrier Ethernet jeden zero definiował tak naprawdę trzy typy usług. Usługi E LAN, E-Line i E trzy, natomiast były to usługi, które mogły działać tylko i wyłącznie w oparciu o sieć jednego operatora. Carrier Ethernet w ogóle sam w sobie nastawiony jest na obsługę klienta, usług dla klienta biznesowego, którego wymagania co do jakości i niezawodności usług stale rosną. Standard Carrier Ethernet, Metro Ethernet Forum jakby ciągle słucha tych potrzeb klientów i ciągle rozwija te standardy, żeby poprawić jakość dostarczanych usług dla klientów. Efektem tego było ustandaryzowanie w dwa tysiące dwunastym roku standardu Carrier Ethernet dwa zero. Wersja tego standardu od poprzednika różni się tym, że w zamian za trzy usługi mamy dostępnych już osiem usług świadczonych do klienta, czyli dla usług standardowych, które mieliśmy wcześniej, E LAN, E-Line i E trzy, powstały ich wersje wirtualne, czyli możemy świadczyć usługi nie tylko bazujące na portach, ale również usługi bazujące na V LANach. Natomiast standard ten dodatkowo definiuje zupełnie nową usługę. Jest to usługa e-Access, usługa, która pozwala nam świadczyć usługi do klienta biznesowego w oparciu o sieci innych operatorów. I tutaj również mamy dostępne dwie wersje usługi, zarówno bazującą na portach, jak i V LANach. Dodatkowo Carrier Ethernet dwa zero wprowadza możliwość zarządzania urządzeniami poprzez sieci różnych operatorów i wprowadza multi-C O S, dzięki czemu jesteśmy w stanie świadczyć usługi o bardzo wysokiej jakości. Jak będzie wyglądała przyszłość Carrier Ethernetu? W przyszłości Metro Ethernet Forum będzie dążyć do tego, aby konfiguracja i uruchamianie usług było jak najbardziej proste i zautomatyzowane, co tak naprawdę w przypadku urządzeń Raisecom już się dzieje.
Każdą usługę w Carrier Ethernet dwa zero definiuje kilka parametrów, jak pasmo dostępne i pasmo gwarantowane, delay, jitter, ilość straconych pakietów. Na tym slajdzie postaraliśmy się zwizualizować zasadę działania Bandwidth Profile. I tak C I R jest to pasmo gwarantowane, E I R jest to pasmo ponad pasmo gwarantowane, ale dostępne w trybie Best Effort. Natomiast C B S, E B S określają ilość bajtów, które możemy przesłać w ramach C I R czy E I R. Jeżeli chodzi o standard Carrier Ethernet dwa zero, to tak jak wspomniałem, kolejną taką istotną modyfikacją jest dodanie multi-C O S. Działa to w ten sposób, że mamy zdefiniowane trzy typy labeli C O S, które to pozwalają nam odpowiednio kolorować pakiety w zależności od tego, jakie to będą usługi, czy to będzie głos, czy to będzie wideo, czy dane wymagające, jakieś dane sterujące, dane mniej istotne. I w zależności od tego później możemy uruchamiać odpowiednie mechanizmy C O S, Q O S, czy też spinać do tych C O S-ów odpowiednie profile przepływności. Co pozwala z kolei na dostarczanie usług o coraz wyższej jakości do klienta. Jeżeli chodzi o profile pasma, to w standardzie Carrier Ethernet zero mieliśmy coś, co widzimy tak naprawdę na pierwszym rysunku. Czyli mieliśmy możliwość definiowania pasma jedynie na, per, na por, per port Unii, co powodowało, że tak naprawdę przy kilku tunelach E V C zestawionych na jednym porcie mieliśmy, nie mieliśmy za bardzo możliwości dostarczania odpowiedniej jakości usług dla na przykład usług bardziej wymagających. Podejście Carrier Ethernet dwa zero wprowadza jakby dużo bardziej szczegółowe możliwości limitowania pasma. Pierwszym krokiem jest jakby możliwość przypisywania limitowania pasma per V LAN, czyli per każdy kanał E V C. Natomiast najbardziej zaawansowana opcja jest przypisywanie między te trzy etykiety, które możemy przypisywać do konkretnego ruchu. I tak naprawdę to podejście prezentowane na ostatnim rysunku daje nam możliwość zagwarantowania klientowi odpowiedniego pasma dla najbardziej wymagających przez, najbardziej wymaganych przez niego usług. Standard Carrier Ethernet dwa zero definiuje osiem usług. Usługi E L A N czy E L I N są nam znane z standardu Carrier Ethernet jeden zero, natomiast w standardzie Carrier Ethernet jeden zero były to jedynie usługi typu port-based. Carrier Ethernet dwa zero wprowadził usługi typu virtual, czyli bazujące również na V LANach.
E trzy również jest znane z standardu Carrier Ethernet zero, jeden zero, natomiast tam było ono dostępne również w formie usługi port-based. Tutaj doszła wersja V LAN-based. Natomiast zupełnie nową usługą jest usługa e-Access, która umożliwia świadczenie usług klientom biznesowym w oparciu o sieci innych operatorów. I są to również dwa typy usług, usługi typu bazujące na portach i bazujące na V LANach. Jeżeli chodzi o definicję S L A, to tak naprawdę przed standardem Carrier, przed ustandaryzowaniem Carrier Ethernet jeden zero, S L A, takim jakie mogliśmy mierzyć, S L A, które mogliśmy dać klientowi, to tak naprawdę było pasmo dostępne w trybie best effort, a pozostałe parametry S L A tak de facto dotyczyły pracy człowieka, czyli było to usunięcie usterki mierzone w jakimś konkretnym czasie, instalacja usługi też mierzona w jakimś konkretnym czasie, czy dostępność usługi na zasadzie działa, nie działa procentowo w miesiącu. Standard Carrier Ethernet jeden dwa zero definiował już takie rzeczy jak gwarantowane pasmo dla klienta, parametry Q O S czy podstawowe parametry typu performance. Standard Carrier Ethernet dwa zero rozbudowuje te możliwości, dodając do monitorowanych parametrów performance takie rzeczy jak delay, jitter czy ilość utraconych pakietów. Natomiast mając na uwadze rosnące wymagania klientów biznesowych co do e, jakości usług, e, dodaję takie parametry jak e, multi-C O S czy profile prędkości przypisywane bezpośrednio do odpowiednich etykiet. Jeżeli chodzi o portfolio urządzeń Raizecoma, które wspierają standard Carrier Ethernet dwa zero, to w głównej mierze są przełączniki agregacyjne serii ISCOM dwa tysiące dziewięćset. Tutaj mamy dostępne modele, które posiadają dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem portów gigabit Ethernetu, zarówno wersje miedziane, jak i optyczne, oraz cztery porty dziesięciogigowe S F P plus. Jeżeli chodzi o urządzenie dostępowe, to najczęściej wybieranym przez naszych klientów urządzeniem dostępowym jest urządzenie ISCOM R A C siedemset jedenaście, które to urządzenie w dalszej części prezentacji będzie omówione. Co tak naprawdę potrafi to urządzenie? W momencie, kiedy wyjmiemy to urządzenie z pudełka, mamy urządzenie, które posiada dwa porty N N I, są to porty w postaci jednogigowych interfejsów S F P, cztery interfejsy U N I w postaci interfejsów combo, czyli możemy podłączyć zarówno usługę portem optycznym, jak i miedzianym, oraz dwa zasilacze, zasilanie A C i D C, dzięki czemu urządzenie jest jeszcze bardziej uniwersalne.
Urządzenie to wspiera obsługę V LANów, podwójnie tagowanych V LANów, e, wspiera kolorowanie pakietów czy przypisywanie profili prędkości okres zdefiniowanych przez standard M E F, e, prze-, przez standard Carrier Ethernet dwa zero. Jeżeli chodzi o dodatkowe funkcje tego urządzenia, na które należałoby zwrócić uwagę, to jest między innymi, e, performance monitoring zgodny z I T U T Y siedemnaście trzydzieści jeden, czy też, e, in-service test zgodny ze standardem I T U T Y piętnaście sześćdziesiąt cztery. E, jeżeli chodzi o portfolio Raizecoma, to Raizecom tak naprawdę, e, rozpoczynając pracę nad urządzeniami Carrier Ethernet dwa zero, postanowił pójść o krok dalej i uczynić, e, proces instalacji i konfiguracji tego urządzenia jak najbardziej automatycznym. Do tego celu, y, dostarcza klientom, którzy decydują się na zakup tych urządzeń, bezpłatną aplikację, której zadaniem jest autoprovisioning, monitorowanie i testowanie sieci zbudowanych w oparciu o Carrier Ethernet dwa zero. O tym, jak takie urządzenia i aplikacje wykorzystać w Państwa sieci, opowie trochę kolega.
Aby zrealizować funkcję autoprovisioningu w oparciu o urządzenia R A X Iscom siedemset jedenaście, firma Raiscom pracuje nad oprogramowaniem aplikacją C V. Mówię pracuje, dlatego że cały czas projekt jest w trakcie developmentu. W tym momencie jest ta funkcja autoprovisioningu zaimplementowana, działająca, ale docelowo samo narzędzie będzie obejmowało takie obszary jak planowanie, provisioning, to już działa, eksploatację, czyli <clears throat> funkcje O A M-owe oraz troubleshooting oraz przekazywanie danych do zewnętrznego S L A portalu. <clears throat> Aplikacja jest bardzo prosta, intuicyjna, działająca w oparciu o system Windows, napisana w Javie. Po lewej stronie widzimy menu, Device Management, Service Management oraz Customer Management. <clears throat> Oczywiście te opisy zakładek poszczególnych łatwo, w łatwy sposób nam definiują, czego będą dotyczyły. Sam proces zestawiania usługi czy uruchamiania usługi w oparciu o to narzędzie przebiega następująco. W pierwszym momencie musimy stworzyć template'y, które będą tak naprawdę <clears throat> wykorzystywane przy kreowaniu usług. Takie template'y kreuje się, wykorzystując funkcję w menu Create R C Mod Files. <clears throat> Tworzenie takiego pliku R C mod jest bardzo proste, intuicyjne. Tak naprawdę wybieramy z listy listę komend, które bezpośrednio to komendy przekładają się na komendy dostępne z C L I.
I tworzymy pliki, które tak naprawdę definiują nam e, parametry takie jak chociażby S L A e, czy też profile Bandwidth Profiles. Taki plik <clears throat> możemy sobie podejrzeć oczywiście w Notepadzie. Docelowy plik konfiguracyjny, który będzie implementowany na samym urządzeniu, będzie się tak naprawdę składał z kompilacji poszczególnych plików R C M O D odpowiedzialnych za poszczególne obszary. W momencie, kiedy mamy zdefiniowane już te pliki template, pliki R C M O D, możemy przystąpić do uruchamiania naszej usługi. Korzystamy z narzędzia Fast Wizard, wybieramy folder, w którym znajdują się nasze pliki z template'ami. Wybieramy plik, tak naprawdę basic template, w oparciu o który będziemy kreowali naszą usługę i konfigurowali urządzenia. Uzupełniamy dane odnośnie customer name, customer contact, czy też jakiś telefon kontaktowy oraz podajemy liczbę urządzeń, która będzie konfigurowana. Dla dzisiejszego przykładu będziemy konfigurowali, <clears throat> będę prezentował konfigurację usługi E L I, czyli tak naprawdę tylko dwa urządzenia będą konfigurowane. W kolejnej zakładce musimy uzupełnić dane dotyczące M A C adresów urządzeń naszych, adresów I P potrzebnych do zarządzania, tak? V LAN managementowy również musi być określony i jakiś hostname, który nadajemy naszemu urządzeniu. Oczywiście taką konfigurację, te dane musimy uzupełnić dla obu, dla dwóch urządzeń, ponieważ będą one się znajdowały po obu końcach naszej usługi. Musimy również pamiętać o tym, żeby podać informację, które porty N N I będą podłączone do naszych przełączników agregacyjnych. W kolejnym kroku definiujemy tak naprawdę, w jaki sposób będzie skonfigurowany nasz port U N I dla obu urządzeń, wybierając tutaj z listy hostname, który wcześniej podawaliśmy, pojawia się w tym miejscu, jest to lista rozwijana, wybieramy, który port U N I będzie portem dla naszej usługi oraz konkretny template, który też stworzyliśmy na samym początku. Template, który tak naprawdę nam definiuje ustawienia samego portu. Tak? Jeżeli nie pamiętamy, w jaki sposób ten template został z nas, przez nas stworzony, jak, jak, jakie dokładnie parametry dla danego portu są, kryją się pod nazwą tego pliku, możemy sobie go podejrzeć. To jest tak naprawdę <clears throat> zbiór komend czy fragment pliku konfigu z urządzenia.
Kolejny, kolejny etap to jest definicja usługi. Nadajemy jak, jakąś nazwę usłudze, wybieramy również wcześniej stworzony template, który się odnosi do usługi. Definiujemy takie parametry jak cost label, poziom, czy też performance dla S L A, service V LAN, pasmo dla testu Y piętnaście sześćdziesiąt cztery, czy też czas trwania takiego testu. Następnie bandwidth profile też wybieramy na podstawie, tak naprawdę mm, pojawia nam się okno wyboru, które bazuje na plikach e, template'owych, które wcześniej skonfigurowaliśmy. Sam proces e, po kliknięciu finish e, jest już zakończony. Możemy przejść do dalszych czynności. Pojawiają nam się w folderze, który wcześniej <clears throat> zdefiniowaliśmy, wybraliśmy pliki konfiguracyjne, mówiące tak naprawdę w nazwie, posiadające nazwę klienta, urządzenie i M A C adres naszego urządzenia oraz dwa pliki C S V. Te pliki tak naprawdę moglibyśmy wgrać bezpośrednio już na urządzenie, byłyby to pliki startup config, no ale w tym momencie nie mielibyśmy autoprovisioningu, tak? Dlatego też <clears throat> przechodzimy do, naszego, do następnego kroku. Następnym krokiem jest wybranie z menu funkcji Import Configuration, wybranie pliku C S V, który jest skojarzony z dwoma plikami konfiguracyjnymi i kliknięcie przycisku Import. W międzyczasie uruchamiany jest serwer D H C P oraz T F T P, który tak naprawdę jest zintegrowany z samą aplikacją. I w momencie podłączenia naszych urządzeń RAX do przełączników agregacyjnych, w momencie zasilenia tych urządzeń następuje proces auto-provisioningu, to znaczy RAX odpytuje serwer D H C P o adres, adres zostaje nadany, taki jak wcześniej zdefiniowaliśmy. Pliki zostają zaciągnięte na urządzenie i mamy konfigurację już na urządzeniu pracującą. W kolejnym kroku przechodzimy do menu Service Management. Tutaj mamy tak naprawdę nasz serwis, który skonfigurowaliśmy. Oczywiście tych serwisów mogłoby być N, tak? My tutaj mamy przykład uproszczony, w związku z czym jest tylko jeden serwis. Przechodzimy do procesu przeprowadzenia testów w oparciu o Y piętnaście sześćdziesiąt cztery. Bardzo prosta czynność. Klikamy Start Test, określamy, jaki procent naszego bandwidth profile'a ma być testowany. Oczywiście w stu procentach podejrzewam, że będzie to sto procent, tak? No bo chcemy usługę przetestować w stu procentach. Wybieramy porty.
tak naprawdę między dwoma urządzeniami, na jednym urządzeniu i na drugim urządzeniu. Możemy podejrzeć, jakie test flow będą przesyłane pomiędzy tymi urządzeniami, aby określić parametry takie jak chociażby delay czy, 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 czy też jitter. I rozpoczyna się proces testu. Test Y piętnaście sześćdziesiąt cztery ruszył. Postęp tego testu możemy monitorować na pasku. W momencie, kiedy test zostanie ukończony, to też zależy, długość trwania tego testu zależy od ile tych test flow wybraliśmy, zdefiniowaliśmy tak naprawdę wcześniej w plikach R C <clears throat> conf oraz od długości testu, którą my też wcześniej definiowaliśmy. Po zakończonym teście możemy sobie wyświetlić raport. Raport, który nam pokazuje tak naprawdę, jakie jest dostępne pasmo w ramach C I R U, C I R U plus I R U, jak również latency, jitter, frame loss. W kolejnych zakładkach możemy zobaczyć dane performance'owe, czyli tak naprawdę <clears throat> dokładnie to samo, co przed chwilą mówiłem, jakie też tak statystyki z portu, tak, czyli jakie, jakie pakiety, o jakich rozmiarach, w jakich ilościach zostały w ramach tego testu przesłane. Na zakończenie, jeżeli chcemy taki raport udostępnić klientowi na potwierdzenie dostarczenia mu usługi o zadanych parametrach, możemy taki raport wyeksportować do formatu P D F. Logo oczywiście możemy umieścić tutaj sobie własnej firmy, jest to też w aplikacji konfigurowalne i możemy taki całościowy raport dotyczący dostarczonej usługi klientowi dostarczyć. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli są jakieś pytania.
Czy jest wersja serwerowa tego programu?
Nie ma wersji serwerowej. Tak jak mówiłem, sama aplikacja jest under development, więc pewnie za jakiś czas się pojawi, ale my chcieliśmy jakby też tą prezentacją pokazać właśnie tą przyszłość Carrier Ethernetu, tak? Bo M E F mówi cały czas, że właśnie idziemy w kierunku autoprovisioningu i chcieliśmy pokazać, że pomimo tego, że nie ma jeszcze żadnych standardów, nie, nie jest to w żaden sposób opisane, Raisecom jako członek Metro Ethernet Forum idzie tym, w tym kierunku i, i, i tworzy takie narzędzia.